Lechu, tylko się w nic nie mieszaj.
Ja się nie umiem mieszać.
Jak się oświadczyłeś, to ja powiedziałam, że chcę mieć tylko jedno. Spokojne, rodzinne życie.
Wiem, ale to nie moja wina. To przez tego skurwysyna.
Obiecałeś. Leszek, tu się żyć nie da. Każdy jakby do siebie przychodzi. Do widzenia, dziękuję serdecznie. Wynosić się wszyscy, ale już! I ty też!
Danuśka, ty się nie bój, ale to może potrwać nawet rok.
A jakbym się zaczęła bać?
To by było po mnie, po tobie, po dzieciach, po wszystkim.
Nic się nie boję, Leszek.
Ja też się boję, Danuśka. Zostaw ten wózek! Zostaw dziecko! Ludzie się od ciebie odwrócą. Bądź na to gotowa.
Chcesz wygrać z wojskiem, z milicją, z Edwardem Gierkiem.
Ja nie chcę, ale muszę. Sprzedaż, jak nie wrócę.
Pamiętaj jedną rzecz. Masz mi wrócić żywy!